Już ponad sto lat historii. Dodatkowymi elementami, które są dla naszej, dla naszego marki i dla naszej firmy istotne, to jest oczywiście zrównoważony rozwój. Otwarcie dzisiejszego magazynu, który jest drugim naszym magazynem, pierwszy jest umiejscowiony w Chorzowie, to jest też element, który wpisuje się w politykę zrównoważonego rozwoju. Standard BREEAM, który, który ocena bardzo dobra reprezentuje ten magazyn, to jest nie tylko fotowoltaika, która będzie <clears throat> funkcjonowała w tym magazynie w niedługim czasie, ale to nie tylko elementy związane z standardem budynku, czy też umiejscowieniem, umiejscowieniem stacji ładowania pojazdów, ale także wiele innych, tak jak doświetlenie światłem słonecznym, tak żeby rzeczywiście zużycie energii elektrycznej w obecnych czasach, temat mocny na topie, był odpowiednio zbilansowany. Te wszystkie sprawy, te wszystkie elementy, które się składają na budowę tego magazynu, na jego otwarcie, na jego funkcjonowanie, nie mogłyby się odbyć bez naszych zespołów, bez naszych ludzi. Ten magazyn docelowo znajdzie tutaj miejsce pracy dwieście osób. Dołączy to do zespołu ALDI, który obecnie liczy sobie trzy tysiące siedemset osób. W przyszłym roku będzie to już prawie cztery i pół tysiąca, gdyż ten magazyn jest elementem, który jest konsekwencją naszej ekspansji. W ostatnich czasach, które są bardzo trudne z punktu widzenia budowlanego, z punktu widzenia cenowego, nasza ekspansja w Polsce nie następuje, wręcz przeciwnie, ona jeszcze przyspiesza. W tej chwili, jak wspominałem, mamy dwieście szesnaście sklepów. Do końca przyszłego roku będzie to pięćdziesiąt procent więcej i będzie to ponad trzysta sklepów. Dlatego też ten magazyn będzie obsługiwał z każdym miesiącem coraz więcej sklepów.
To tak naprawdę pierwszy od ponad dziesięciu lat magazyn powstały w ALDI Nord od podstaw. Podczas gdy w innych krajach powstają nowe magazyny, ale przy przeniesieniu zasobów z wcześniejszego obiektu, my budowaliśmy zupełnie nowe centrum, nową strukturę. Co więcej, pomimo wdrażaniu nowego systemu Pick by Voice, wszystkie operacje rozpoczęliśmy planowo. W dniu przejęcia obiektu, czyli szesnastego sierpnia, rozpoczęliśmy operację zatowarowania magazynu i po dwóch tygodniach obsługę pierwszych trzydziestu dwóch sklepów.